Ćwierć wieku temu trzech mieszkańców Bobrownik w gminie Grabów nad Prosną założyło kabaret, który z czasem stał się towarem eksportowym powiatu ostrzeszowskiego. Można powiedzieć, że ze skeczy i piosenek powstających pod szyldem EWG śmiała się cała Polska. Trudno bowiem znaleźć miejsce na mapie naszego kraju, gdzie kabaret nie występował, często obok największych gwiazd, zdobywając przy tym wiele nagród i wyróżnień. Podczas obchodów jubileuszu 25-lecia, które zaplanowano na 21 listopada, będzie więc co wspominać.
W 2000 roku wpadłem na pomysł założenia kabaretu. Pomysł przyszedł po 1999 po dożynkach w Morawinie, gdzie napisałem taki monolog, który się dosyć fajnie przyjął, był śmieszny, ludzie klaskali, więc człowiek lubi być dowartościowany, więc mówię, pójdziemy w tym kierunku, więc stworzyłem kabaret. Trudno to nazwać kabaretem wtedy było, no ale były to trzy osoby, Stefan Drzazga, Grzesiu Dyba i ja. Był okolicznościowy program pisany na dożynki w Morawinie. No i to były te początki, które zainspirowały nas do dalszej działalności. Niestety Grzesiu Drzazga po pierwszym występie zrezygnował, no i trzeba było szukać kogoś drugiego. No i wpadł pomysł na Krzysia Zimocha, kolegę z Bobrownik. Więc w tym trzyosobowym składzie dotrwaliśmy dwa lata i potem przeszliśmy pod merytoryczną opiekę Domu Kultury w Doruchowie, dyrektora Ryszarda Mazura, który prowadził ten kabaret na szerokie tory.
Ja na początku nie myślałem, że wyląduję w tym kabarecie. Chciałem im po prostu pomóc ukierunkować, ponieważ ja już miałem 25-letni staż estradowy w innej formacji wprawdzie, ale chodziło o to, żeby chłopacy mieli chęci, był potencjał i trzeba było nad tym popracować. No i po przepracowaniu roku zgłosiłem kabaret do udziału w Sejmiku Teatru Wsi Polskiej. No i wtedy znowu nastąpił krach, ponieważ kolega Stefan Drzazga zaczął pracować za granicą, konkretnie chyba do Moskwy wyjechał, a że ja już tam część repertuaru pomagałem przygotować, to żeby te półroczne starania nie poszły na marne, no to mówię, zatkam dziurę i pojedziemy na przegląd. I tak się zdarzyło, że wygraliśmy ten międzywojewódzki przegląd kabaretowy i zakwalifikowaliśmy się na ogólnopolski. No i potem już poszło z górki. Później pojawiły się Pierwsze sukcesy, zostaliśmy nawet mistrzami Polski wśród kabaretów wiejskich i coraz dalej, coraz szerzej, przeglądy, warsztaty i mieliśmy zaszczyt występować z wieloma znanymi kabaretami pierwszoligowymi, czyli Raki, Wyrwi Grosze, Jurki, Nowaki. Biorąc udział w różnych przeglądach, kabaretonach, to sami podnosiliśmy swój poziom, podglądaliśmy mistrzów, jak oni to robią. No i naszą siłą jest to, że mamy autorskie programy. I mamy własną muzykę, i mamy własne teksty, dlatego jesteśmy inni od wszystkich. Nie naśladujemy nikogo, nie kopiujemy, staramy się występować dla małych środowisk. Bo czujemy to, po prostu jesteśmy autentyczni w tym, co robimy.
My za sobą mamy, jakbyśmy teraz skromnie policzyli, z Rysiem gdzieś około 850 występów publicznych w całym kraju, więc wydaje mi się, że to jest dużo, że trudno będzie chyba znaleźć zespół z terenu powiatu ostrzeszowskiego, który po prostu by nas pod tą ilością pobił.
W całym kraju.
Nazwa EWG wypłynęła na samym początku, od samego początku. I skąd się ona wzięła? Bo EWG wtedy była to Europejska Wspólnota Gospodarcza. I w jaki sposób chciałem to przekrzywić, żeby to zupełnie inne znaczenie było. I to była właśnie ta symbolika, była tej przemiany, które po prostu nawet po prostu w jakiś sposób przemianę humorystyczną, żeby przejść. A potem sposób interpretacji tych literek to już był już dowolny i tak po prostu wyszło.
Na początku była to ekipa wesołych gawędziarzy. Jak już wypłynęliśmy na szersze wody, zaczęliśmy działać przy GOK-u, to stał się eksportowy wytwór gminny. No, humorystycznie tłumaczymy to też jako energia, woda i gaz i wiele, ewentualnie wyższe garze i wiele innych tłumaczeń. Zresztą nieraz konferencjerzy na dużych imprezach robią konkurs, żeby rozszyfrować nasz skrót i nie zawsze to ciekawie wygląda.
W 2005 roku wszedł do naszego kabaretu kolega Grzesiu Wyrwas, który zmienił Krzysztofa Zimocha, który ze względu na sytuację rodzinną nie mógł poświęcić się kabaretowi. I Grzesiu wniósł dużo młodości, odżywczego takiego spojrzenia na ten, on niepotrzebnie zaniża średnią wieku w naszym kabarecie. Chociaż może już teraz nie. I wniósł taki duży luz sceniczny. Grzesiu jest człowiekiem, który po prostu spaja ten nasz zespół, po prostu godzi nas z Rysiem, bo my praktycznie piszemy te teksty we dwójkę, a Grzesiu jest surowym cenzorem i powoduje, że to, że w jakiś sposób gasi nas, bo ja mam takie zacięcie jakieś bardziej teatralne, że dużo rekwizytów, dużo ciuchów, dużo jakichś tam takich teatralnych, jakich, nie, a Rysiek z kolei jest minimalistą, który po prostu potrzebuje krótkie puenty, szybkie, szybkie, szybkie odpowiedzi i tak dalej. I tu musimy cały czas się w pewne rzeczy twórczo wspierać.
Był to 2005 rok.
Zmieniłem, znaczy ożeniłem się w Doruchowie, znałem kolegę Ryszarda już wcześniej, poszukiwał człowieka jakiegoś takiego młodego, który miał jakieś obycie z mikrofonem. Z racji tego, że byłem szefem LZS-u w Morawinie, no imprezy różne organizowaliśmy, prowadziliśmy, no to zaprosił mnie do tego kabaretu. Potrzebował osoby młodej, myślę też takiej, która by miała dobrą pamięć, no bo panowie już byli w takim wieku, że nie wszystko byli w stanie spamiętać i tak sobie wymyślił, że potrzebny jest jakiś młody, co by dużo pamiętał i co by te monologi prowadził.
Czyli kolejny komplement.
Niekoniecznie miał puenty jakieś tam do powiedzenia, no bo wiadomo, jak panowie wcześniej powiedzieli, to oni piszą teksty, no i piszą tak, żeby zawsze puentować, nie? Także taki młody się zdarzył. No i oczywiście tak żeśmy zaczęli tą współpracę. Ja bardziej odpowiadałem za takie sprawy marketingowe, czyli ta nowoczesność, maile jakieś, rozsyłanie maili, jakaś tam pomysły na promocję, czy ten, myślę, że jakąś tam swoją cegiełkę też przyłożyłem, że ten kabaret się w tym względzie rozwinął, że nie występowaliśmy tylko tutaj w powiecie ostrzeszowskim i okolicach, ale zaczęły się wyjazdy na teren całej Polski, no i to dosyć dalekie, także że to taka może jakaś moja mała zasługa.
W 2009 roku skład uzupełnił Tomasz Mazur i on jest takim naszym
Wolny elektron.
wolny elektron. Wtedy, gdy któryś z nas nie ma czasu, czy jest tam na wczasach, czy jakieś inne rzeczy, urlopy, to Tomasz wchodzi do składu, nie obniżając poziomu, ponieważ to się kilkakrotnie zdarzyło, że ogólnopolskie przeglądy beze mnie z Tomaszem wygrali i bez Stanisława też żeśmy z Tomaszem wygrali, czyli najważniejszy jest Grzegorz w tym kabarecie, bo jego nigdy nie brakuje.
Jego się nie da.
Myślę, że to już jest duży sukces, że 25 lat ta firma wytrzymała i nadal się rozwija. Zapraszamy na galę, która odbędzie się 21 listopada o godzinie 18 w sali OSP w Bobrownikach numer 71.
70.
70, przepraszam.
Bobrownika się zaczęło i tam też będzie też ten benefis.
Proponujemy bardzo bogaty program, bo oprócz kabaretu EWG, który da swój program, plus wspomnieniowy program, będzie też fragment Biesiady Śląskiej w wykonaniu grupy Fest.
Zainteresowanych nabyciem biletów na to wyjątkowe wydarzenie zachęcamy do kontaktu z członkami kabaretu EWG. Dobra zabawa gwarantowana.